Pomysł pana marszałka Schetyny, żeby opozycja wystąpiła wspólnie i wezwała do zbojkotowania referendum, podoba się Konfederacji.
Nie, opozycja w postaci Konfederacji z pewnością nie będzie się włączać w żadne konszachty z Platformą Obywatelską, Lewicą. Mam nadzieję, że PSL nie będzie uczestniczył w jakimś nawoływaniu do bojkotów. To jest niedorzeczne. Trzeba rozróżnić referendum od pytań referendalnych. Sam instrument referendum my pochwalamy. Pytania referendalne oceniamy jako częściowo głupie, częściowo straconą szansę. Natomiast z krytyką zaproponowaliśmy swoje pytania lepsze, które artykułowaliśmy w debacie. Oczywiście PiS jak grochem o ścianę nie zdecydował się ich wykorzystać, bo przecież nie o to chodzi, żeby Polacy realnie o czymś zdecydowali, tylko żeby nas polaryzować w kampanii. Natomiast odnosząc się do tego klipu premiera Morawieckiego, to ja powiem tak, ja się z nim zgadzam. Zgadzam się z krytyką rządu Platformy za brak referendum, tylko trzeba dodać jedną rzecz. Ta krytyka, którą wygłosił premier Morawiecki, stosuje się tak samo do PiSu, bo przez 8 lat PiS nie zrobił referendum w żadnej istotnej kwestii, a robi teraz, po ostatnim posiedzeniu Sejmu, tuż przed stratą władzy, przecież nie po to, żeby Polacy pomagali PiSowi w jakiejkolwiek istotnej kwestii współdecydować. Nie było referendum w sprawie europodatków, nie było referendum w sprawie Fit for 55, nie było referendum w sprawie zakazu samochodów paliwowych od 1935 roku, nie było referendum w sprawie otwarcia granic Polski na imigrację z całego świata, co legalną, co rząd PiSu zrobił i ściągnął tutaj do dużych miast szczególnie takie hordy obcej kulturowo ludności, że się robi niebezpiecznie i na basenach, i w przewozach, i w miejscach, w których wcześniej się czuliśmy komfortowo. O to wszystko Polaków nie pytał, bo mają gdzieś opinię Polaków, mają pewną swoją wizję, trochę przywiezioną z zagranicy, trochę wynikającą z sondaży i po prostu przez 8 lat jechali według jakiejś swojej wykoncypowanej strategii. A teraz zgrywają takich, co się wsłuchują w głos Polaków. Dlaczego? No bo jest kampania wyborcza, trzeba ludźmi manipulować.